Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wizard101. W tym odcinku zajmiemy się lochami w Kruczym Gaju. Lochami. Najpierw jednym lochem może. Może tym. Nie wiem, czy śpi, czy nie. Miał mi pomóc. Ok, obudził się. Dobra. Wchodzimy. I ten chyba jest najsłabszy. Z tego, co mi się wydaje. Chyba tak, także tak czy siak nie powinno być problemu. Stefan ma 102 poziom. Nic, tylko spasować. Nie ma tutaj żadnego takiego lochowego questa. Zdążyłem? Zdążyłem na turę? Zdążyłem, dobra. Także mógłbym spasować. Oczywiście, o ile nie ma śmieci w kartach. Ach, pasuje. Już myślałem, że szybciej pójdzie. No teraz w sumie mogłem dać tą celność. A co tam? W sumie tylko pasujemy. Oczywiście Stefan pozamiata, jeszcze krytyk, to już w ogóle. Ale jest oczywiście pokarm, się zbiera. Co prawda 3 to jest praktycznie jak żaden pokarm. Ale i tak najważniejszy jest boss. To na wszelki wypadek sobie powycofuję. Ja już pasuję. No i ponownie.
Nie wiem, może myśli, że nie ściągnie ich na strzała, no ale to bez sensu, bo to już jest która walka. Żebym tutaj nie padł, nikt nie zapomina, że mam dopiero który poziom? 16? Okej, kolejny pokarm, znowu po 3. Okej, można sobie pozbierać. Bo takie zadanie też jest tak, że... Aha, tam było odliczanie. Pewnie jakbyśmy nie wyszli stamtąd, to pewnie by się potworki pojawiły. Dobra, to mogę wyrzucić. Jestem ciekawy, co mam w złotych kartach. A, takie coś. To może w razie czego to ja może dobiję sobie. O. Ale powinien ściągnąć to przecież wszystko na strzała. Oporu nie ma, ale nie zszedł na strzała. Chyba miał 500 punktów życia, więc 7 punktów mu zostało tylko. No ale często tak bywa. W Margonem też tak było, że mówię, kurczę, jeden punkt życia, no jeszcze jeden atak. Okej, wykonane. To było w miarę łatwe, także może jeszcze jeden loszek. Gdzie wyrzuciło? Tutaj, dobra.
Magistra, a tam jest mistrza, magistra. Okej. Gdzie on po... No, no. No, już myślałem, że nie wejdzie. No, ale też czasami tak jest, że się kliknie do przodu czy do tyłu i się wychodzi bez sensu. No i wtedy jest takie czarowanie. Co zrobisz? Co zrobisz? Okej, w taki sposób to może ja w razie W sobie dobiję chociaż jednego. Oczywiście w razie czego mam buteleczkę. Nawet chyba będzie można wrócić, nawet gdy się padnie. Bo nie wiem, czy wstawił sobie satyra, czy coś w razie czego. No ale tutaj szybko walki przebiegają, mając taki poziom jak Stefan. Tylko mam nadzieję, że nie padnę, bijąc, walcząc z wosem. Okej. Jak widzimy, fajny zwierzak. No i czemu we mnie bije? Jest fala. Jest impreza. Nic takiego ciekawego z lotów na razie.
Kurczę. Trzeba było jakieś konkretne zebrać. Ja to mieszczę z tym kolejne loty. Co prawda do banku mi wpadną, ale zawsze. Kasa się przyda. Chociażby na wylęk. Nie wiem, może jak będzie boss, to może użyję buteleczki. Jest boss. Buteleczka. W razie czego ranga czwarta to już nie jest przelewki, jak mamy 16 poziom. Ma 800 życia. I to jest żniwiarz. Jak z Mass Effecta. <laughs> Dobra, to mogę usunąć, to też. Tutaj w razie czego, pyk. Ale jak już mówiłem na początku, myślałem, że dłużej to potrwa przechodzenie tych lochów. Także okej, coś tu mamy do zebrania albo coś takiego. Nie ma nic, także lecimy dalej. Okej, wbijamy. Muszę jeszcze raz wejść, bo oczywiście przycięło mi na tym programie nagrywania. Także przechodzę jeszcze raz to. No. Atakujesz? Też zależy, co masz wrzucone.
Powinien mieć falę dalej wrzuconą. Już ma lepsze EQ. Do tego czasu, kiedy ostatnio przechodziliśmy. Aha, czyli pewnie ma świerszcza wstawionego. Albo coś innego. Nie wiem. To tylko spekulacja. No ale nie powinno być tak źle. Jak widzimy, jakie ataki. Okej, może ja spasuję. Ja już myślałem, że fali nie miał. Albo coś innego, ale coś innego. No ale nie jest źle, także idziemy dalej. Dobra, kolejni, wchodzisz. No to ja też. Myśliwy dusz. Aha, ja dalej z tym pryzmatem chodzę. Rzucisz od razu tego? Tą falą, czy nie? Stefanie. Oczywiście wiadomo, że Stefan na imię nie ma, tylko dlatego, że jest ograniczenie w tych właśnie. Ten atak beznadziejny jest według mnie. No ale jeżeli zwierzak takie coś czaruje, no to darowanemu koniowi zęby się nie zagląda. Ale wracając do tego nika, to szkoda, że jest tak mało tych ników do wyboru. Dobra. Bo na przykład ja mam na imię Piotr, a nie ma mojego imienia, nie? Musiałem dlatego sobie wybrałem Porfirion. Tak najbliżej. Najbardziej mi odpowiadające, dlatego też.
No. Już myślałem, że jeszcze nie będzie atakował. Ale to też wszystko kwestia tego, jak <clears throat> ma karty ułożone. Bo często też tak się wchodzi z marszu, mając karty ułożone do zupełnie czego innego. To też już pewnie o tym mówiłem. Dlatego też widzicie, jaki atak 3000, prawie 4000. No ale też poniekąd ja na tym cierpię. Już mam jakąś połowę życia. No ale jeszcze jakoś przetrwam. Dobra, to mogę rzucić. To też w sumie tego też nie użyję. Oho, minus 25, ale to standard jak na mopka ze śmierci. A może tak. Wybiję mu tego minusa, bo każdy by się zdenerwował, jak ktoś komuś tak jak ja bym się zdenerwował, na przykład pomagam jakiemuś małemu poziomowi, a on stoi i nic nie robi, dosłownie nic nie robi, żeby chociaż się tam jeszcze tarczował, leczył, czy też podrzucał mi jakieś ostrze, czy też pułapki, ale na przykład widzi, że jest minus 90, to też nic z tym nie zrobi. Czy tam minus ileś tam, nieważne. No ale cóż. Atakujesz tego, ja? No to ja atakuję sobie te. Chociaż będzie opór, ale co z tego? Jak i tak ściągnie ich na strzała. Też musi sobie przecież ściągnąć tego minusa. Jak ja ściągnąłem ten minus 50. Czyżbym musiał już buteleczki użyć? A może padnę? Zobaczymy.
No, ledwo, ale... A może będzie jednorożec? Tak jest. I właśnie o to chodzi w tych zwierzakach. Ja się lekam. A ty najlepiej jakbyś atakował, Stefan. Jeszcze nie ma, dalej szuka pewnie. Dawaj, dawaj, atakuj. Bo jeszcze jednej takiej tury po 300 nie wyciągnę, nie wydolę. Dobra, atakujesz to. Okej, jest zwycięstwo. Dobrze, jest ołów. Aha, to jest to tak jakby na czas. Ale co to oznaczać dokładnie teraz? Co to oznacza dokładnie, to ja nie pamiętam. Dobra, to mogę odrzucić. Nie atakuję, to mogę sobie dać tarczę oczywiście. A wręcz powinienem. Chociaż w tych poprzednich walkach w tym lochu chociażby nie dawałem sobie tak często, jak mi wypadało. Dobra, atakujesz, nie atakujesz. W każdym bądź razie ja pasuję.
No i wiadomo, kolejni poszli. No bo jakby inaczej. Ranga 9. Dobra, wbijamy. Ok. Zdążyłem? Nie zdążyłem, ale głos, dźwięk był. Jakbym zużył. Na pewno to słyszeliście. Jestem ciekawy, czy zabrało mi tą buteleczkę, czy nie. Bo w każdym bądź razie tak jakbym jej nie użył. Bo jak widzicie, życia i many mam tyle samo. Dobra, bijesz, nie bijesz. Co robisz? Bo nie chcę powielać też. Aha, dajesz to. Ja może dam tak. A to też nie wiem, jak się wzmocniłeś z celnością. 18. To dalej tak samo chyba. A, no tak. Minus. Zaatakuje czy poczeka? No w sumie, no nie wiem. Dobra, mogę dobijać ewentualnie, ale może zejdzie. Bo też na pewno ma przebicie. No tak. Okej, bardzo dobry zwierzak. Polecam, zwłaszcza dla początkujących. I jelonek tak samo, czy też jak to tam, jakieś to, czy też jakie to jest zwierzę, to ja nie wiem dokładnie. Nie jestem znawcą. Jak to ja ostatnio powtarzam, są świetliki, jest wygrana.
No ale nie mogło tu być takie. Nie mogło tutaj być wygranej, no bo skąd, jak to było minus 80? Dlaczego? Bo to była pojedyncza tarcza. Zazwyczaj jest minus 80 na tej pojedynczej tarczy. I co? Zaatakuje teraz? Nie zaatakuje. Lodem nie zaatakuje, bo też ma tam minus. No i cóż ja mogę zrobić? O, może dam tak. No akurat różdżki użył w odpowiednim momencie. Czym będzie bić? Znowu świetlikami. Ponownie. Okej. To na 50 poziom i to jeszcze dla profesji z życia. Do góry już nie pójdziemy. Jak widzicie, nie zużyło mi tej buteleczki. Od razu nas wyniosło tutaj. Także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!